Więc co sprawia, że mój kurs online różni się od innych kursów w internecie? Po pierwsze, ma setki potwierdzonych wyników. Po drugie, nie będziesz musiała budować ogromnej społeczności na start, aby zacząć sprzedawać. Po trzecie, nie będziesz musiała tworzyć dziesiątek produktów cyfrowych na start, aby zacząć zarabiać. Z kursu dowiesz się, jak znaleźć pomysł na produkt cyfrowy oraz niszę, jak rozpisać content, jak go nagrać i najważniejsze, jak wypromować i sprzedać produkt cyfrowy, aby otrzymać rekomendacje. Plus masz 8 mentoringów ze mną i moim zespołem. Więc jak się zaangażujesz, tak samo jak w swoje inne pasje, w to, czego ja Ciebie uczę, to szybko zobaczysz realne pieniądze na swoim koncie. Tak jak na przykład Estera Michalak, która zarobiła ponad 1,5 miliona złotych w branży położniczej. Albo Edyta Brodawka, która zarobiła ponad milion w branży transportowej. Aplikuj do WOW Courses Formula i sprawdź, jak strategie, o których mówiłam, rozwiną Twój dochodowy biznes online. Kliknij link dookoła tego wideo i aplikuj już teraz.